By nas piekło wybawił, a niebieskich postawił.
Dziś przeżywamy w Kościele katolickim uroczystość Objawienia Pańskiego, czyli moment, kiedy Chrystus ukazuje się jako prawdziwy Bóg w ludzkim ciele, gdy przychodzą mędrcy ze wschodu, aby oddać pokłon nowonarodzonemu Królowi. I w ten sposób też przedłużamy to święto Narodzenia Pańskiego, ciesząc się przyjściem Chrystusa na świat. Tak jak słyszeliśmy to w liturgii, królowie przynoszą mirrę, kadzidło i złoto. Są to dary, które mają oznaczać właśnie to królestwo Chrystusa, ale również Jego życie, mękę, śmierć, zmartwychwstanie i zbawienie, które przynosi człowiekowi. Dziś cieszymy się tym, że i parafianie, i goście licznie przybywają do naszych kościołów, aby przeżywać uroczystość objawienia Chrystusa, ale też właśnie to święto, jak je nazywamy, święto Trzech Króli, kiedy możemy razem świętować tą uroczystość, ale też przechodzić orszakami Trzech Króli ulicami naszych miast. Co roku cieszymy się dość dużą, myślę, frekwencją osób biorących udział w orszaku Trzech Króli. Są zawsze panowie, który, którzy chętnie odgrywają rolę Trzech Króli i jest, myślę, że dość dużo ludzi, którzy co roku, nie tylko dzisiaj, ale właśnie co roku przychodzą, aby ze śpiewem kolęd w tym orszaku przejść.
Kolejne orszaki na pewno w Piławie będą.
Mam taką nadzieję, ponieważ to zawsze organizacja Orszaków Trzech Króli należy do osób świeckich i tutaj tą, to działanie podję- podjęcia się tego zadania przejmuje zawsze właśnie Miejski Ośrodek Kultury i Biblioteka, za co jestem im wdzięczny i mam nadzieję, że przez następne lata też będą to zadanie podejmować.
Dziś nam